Sieman, siemanko.
Witam, ja jestem Sianko jeden dwa trzy. No i tutaj gram z ziomkiem, przywitaj się.
Dobry, kłania się ziomek pięćset, pięćset dwadzieścia jeden.
No, zapraszam też na jego kanał.
Zakłaniam teraz właśnie po...
No i dobra, pokażę wam na...
Link będzie w, link będzie w opisie, tylko no, no po prostu zapomniałem, ej, właśnie dzięki za przypomnienie, za przypomnienie sobie, bo zapomniałem właśnie dać linka w opisie i będzie trochę opóźnieniem.
No.
Dobra, jestem blisko ciebie.
Dobra, to w komentarzu sobie ten napiszesz link do mojego kanału. Ja tobie też, co ty na to? Więcej osób wpadnie, no.
Dobra, luz. Dobra, to już ja tu prawie ja podjeżdżam.
Dobra.
Teraz pokażę wam, widzowie, widzowie Sianka, widzowie Sianka jeden, dwa, trzy, zaraz to pokażę, pokażę wam sztuczkę samochodem, którą zrobił mi Sianko.
Dobra, widzę jak tam jedziesz, bo ja na drugim koncie jestem w twoim aucie. <laughs> No, robiłem mu takie malowanie kozackie, ocencie, o. Czekajcie, ustawię na tym. Albo dobra, niech będzie ten dzień.
Dobra, i idziemy teraz, nie wiem gdzie możemy pojechać.
O. Ten, Ilegalnight, czekaj, dawaj ten. O. Normalnie, dawaj, ustaw się. Wiadomo.
Czekaj.
O, i zdjęcie może zrobię, co ty na to, wiesz, na noclipie.
Dobra. Czekaj, bo oser jakiś wjeżdża.
No, więc poczekaj.
On zawraca. On tutaj wjeżdża.
No kurde, no, user popsuł całe zdjęcie, wypierniczaj user, no.
Dawaj, dawaj, idziemy. Dawaj, idziemy gdzieś.
Uciekamy od niego, to jakiś normalnie ten, ru, rudy ten, konfident.
Ej, tylko mi nie niszczę samochodu, bo nie będę od, ponownie tego zrespił.
No właśnie, bo ci userzy to wiesz, jak oni robią. Wjeżdżają, tak, stoją najpierw obok twojego auta, a później ci w nie wjeżdżają i próbują je ukraść.
No,
Jeszcze cię zabiją przy tym.
dokładnie. Czekaj, bo jeszcze muszę mapie wyjść nawigacji.
To są normalnie, nie wiem jak ich nazwać dokładnie.
Bo mi kieruje.
Patrz, i normalnie driftem lecę. Cały zakręt.
Dobrze, że mam.
<laughs> Ale epicko to tak wygląda normalnie z mojej perspektywy. <laughs>
Czekaj, bo ja, czekaj, bo ja tu, tu mi laguje u ciebie, a u ciebie jak jedziesz. Dobra, już jestem.
Ta? Dobra, ja siebie patrzę ten, na drugim koncie jak jadę.
Nie no, ilegalnie. I lol.
Dobra, lecę driftem, siu.
Patrz, to ja mam drifta i od razu, o kurwa.
Dobra.
Ale jeszcze przeknąłem.
Dobra, chodź, chodź, dawaj wjedziemy ten. Driftem tutaj ten. Na lotnisko na to. Tak, ten.
Czekaj, bo ja muszę zrespić chyba.
Nie, no nie.
Nie, nie.
U mnie auto jest jeszcze całe, więc spokojnie.
Nie cały. Nie no, bo zobaczyłem.
Tak, o.
Dobra.
Jest...
Próbuję driftem, bo ja mam driftem wjechać akurat. Driftem na lotnisko umiem wjechać akurat.
Dobra, dawaj. Dawaj, dawaj.
Czekaj. Mapy w pierwszy ja, tylko muszę trochę przyspieszyć do
No. Kurde, nie wyszedł ci ten drift, a mi idealnie od razu w środek. <laughs> Dobra, ja wlecę po tobie od razu, co ty na to?
Zaraz ci pokażę sztuczkę.
Zrobię takie, wiesz, combo. Patrz, patrz.
Mi to wyszło.
Widzisz, jak mi się udało?
No, no raczej tak średnio, bo cię od razu zahamowało, więc spadłeś tak w ten poślizg.
Wyszło mi? Nie no, hamuję specjalnie po to, żeby nie niszczyć samochodu, nie?
A, ja tam od razu sobie wziąłem tak, żebym mógł dalej jechać.
I stąd. A, no chyba, że.
A u ciebie są te smugi jak ja ten driftuję?
Dobra, poczekaj. Widać, nie no, nie widać właśnie.
Nie?
Nie.
E, właśnie, wiem, możemy gdzie podriftować.
A może a może, a może widzą, widzą Sianka jeden, dwa, trzy, pokażemy tajne miejsce właśnie, które Sianko odkrył.
E, które masz na myśli tajne miejsce?
No to przy remizy, przy remizie, o.
A, no, tylko że to na modach jedynie tam można wejść, więc no.
No, ale jeszcze tam jest nam podziemną bazę.
No tak.
No że ten U C, ten jakiś, ten jak...
Właśnie pokazać ci fajne miejsce takie ten driftingu też.
No. Czekaj, pojadę do
O kurde, panie, trzysta sześćdziesiąt rąbnęłem. Patrz, można sobie tutaj tak ten na przykład, o. Zobacz, ty robisz drifta i takiego długiego robisz.
No, tutaj można...
Tak sium.
Czekaj, bez cofnąć się.
Sium.
No, ale ta B M K mi wyszła sobie fajnie mi.
No.
Ty, nie rób tak traktor.
Sium. <laughs> To dobra, to nie. Patrz, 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 patrz. Ziu.
Czekaj, ja ci pokażę sztuczkę, pa.
No dawaj, dawaj. No, jak bokiem fajnie po tej uliczce tak przeleciałeś, patrz, patrz. Jak ja tutaj lecę, o.
A, a patrz, teraz robię ci, robię ci sobie kółeczko, ci pączka takiego.
Ta, dobra, czekaj, ja ci porobię pączka, o. <laughs> To tak zabrzmi, jakby bylibyśmy, wiesz, jacyś tacy, wiesz, L G.
Nie. No, L G B T.
<laughs> Takie, że ta, zrobię ci pączka. <laughs>
Nie no, nie no. <clears throat> Mam nadzieję, że widzom wam spodoba się odcinek, odcinek Sianka jeden dwa trzy oraz mój pięć pięć dwa jeden.
No właśnie.
Można mówić tak, z setkami nic, nic.
Mam nadzieję, że wam się podobają te malowania i tak dalej. No i wpadajcie też na jego kanał. Oczywiście macie subskrybować mój kanał i jego. Oczywiście.
No bo mi brakuje, bo mi mało jest do setki, do Sianka, mało jest strasznie, bo mam, bo mam dopiero dwadzieścia trzy subskrypcji.
No. No właśnie, ja mam sto dwadzieścia trzy, więc widzisz, o, jedynkę tylko mam z przodu. O kurde, ej, smyrnąłem tył, tyłem, co nie, ale mi w ogóle auto się nie zniszczyło, tylko lampkę nie.
No. Patrz to, patrz to, ja tu umiem, ja umiem tutaj robić fajne drifty.
Kurde, zahaczyłeś mi ten, no, przodem. Znaczy mój przód zahaczyłeś ten. Lekko.
Czekaj.
Dobra, dawaj, chodź ten, drift Jonga, dawaj. Dawaj, pierwszy jedziesz, dawaj. Stoj w lewo, dawaj. Co ty na to, dawaj, dawaj.
Kurde, zniszczyłem auto.
Czekaj, zobaczę, czy tutaj na nagrywce jest. Nie wiem, na nagrywce jest jeszcze dobrze.
Dobra, czekaj, zrespię ponownie auto.
Dobra. Czekaj, to ja wyjdę na tych, na moim innym koncie. O, widzicie? To jestem na innym koncie, o.
Boże. A też wam pokażę <laughs> kawał, kawał śmiechu, nie no, nie no, nie zrobię nic.
O, zro... No.
Ta.
Czekaj.
Czekaj.
Czerwone, fajne, fajny też czerwony kolor, tylko że ja wolę taki oryginalny właśnie do B M-ki mojej.
No. No, ja pamiętam jak ten, yy, no. No to też jest ten Buddy właśnie, ten Mercedes, dosłownie oryginalny taki jego.
M. Ej, o, możesz siadać?
Dobra, wsiadam na drugim koncie. Ej, ej, dawaj zrobimy sobie jakieś takie ten, zdjęcie yy, grupowe co na to, jak wcześniej mieliśmy zrobić.
Dobra, ale chodźmy na bardziej na lotnisko.
Dawaj, ustaw się może obok mnie, czy coś.
Czekaj.
Albo tak, dawaj, może tak bokiem, o, wiesz.
Czekaj. Może być tak?
O, no dobra, niech będzie tak. O, i wam pokażę ten w montażu, jak to wyszło.
No właśnie.
O.
Właśnie powiem lecę Sianka właśnie do samochodu robienia, bo Sianek, Sianko sto dwadzieścia trzy jest bardzo, bardzo doświadczonym.
Dobra.
I mam nadzieję, że zrozumiecie, że Sianko robi auta bardzo do, profesjonalnie oraz doskonale.
No. No bo wiesz, to, to są auta robione z pasją malowania. Czekaj, może bliżej się ustawię gdzieś, bo to tak ten.
Dokładnie. Tak, ale może ja bardziej wyjadę z tyłu.
O, no. Dobra. O, teraz tak dobrze wyszło ten. Wygląda to dobrze. Dobra, o.
Bo jakiś Polak chyba weszedł.
Ta? Ta, Joker wszedł.
Nie no, jest tylko ty.
<laughs>
Nie no, Jokerka nie ma, bo pisze twoje drugie konto i te, i te pierwsze.
Wiem, ale sobie żartuję oczywiście, wiesz.
No. Nie no, Jokerka to bym nie chciał strasznie. Na tym serwie, bo...
Dobra, tak, pierwszy screen. Zrobię jeszcze z innej perspektywy.
Ja powiem tak szczerze wam widzowie, nie, Joker chyba miał kiedyś kanał, ale nie mogę jego kanału znaleźć, bo miał napisane wtedy Joker Balas. Tak kojarzy mi się coś, ko-, kojarzy mi coś, kojarzy mi coś, ale no po prostu go nie chciałbym bym go.
No. Dobra, już porobione zdjęcia. Lecimy.
Dobra. Let's go, my friend.
No, ta, Kawazys. Dawaj.
Ej, właśnie dołączyła jakaś laska, nie? Na, do, właśnie do Mad Auta, nie?
<laughs> Ta. Czekaj, patrz, przez kontener przyjadę.
Tak.
Ło, panie! A!
Czekaj, ja delikatnie wadę, bo nie chcę, żebyś...
Dobra, dawaj. Ale tak na full speedzie wjechałem.
Sorry, że ci wypierniczyłem samochód.
Nie wypierniczyłeś mi. Po prostu przy...
No mam właśnie, mam właśnie przód rozwalony.
Ta? Czekaj, pokaż mi. No tak le lekko, tego nie widać praktycznie.
Czekaj, ja ponownie zrespię, zrespię samochód. Bo znów, znów wypadek zrobiłem. A wiesz, ja jestem, wiesz, ja jestem normalnym kierowcą, a nie pijanym.
Dobra. Pijanym. Ta, powiedz co Zbychowi, od zawsze ten po pijaku jeździ.
Nie no. To.
<laughs> Zbyszek. Wiesz, ten gościu, co nagrywałem z nim na kanale.
Aha. Aha.
Co jeden na jeden mamy z nim nagrany, tylko że on się obraził tam na mnie, wiesz, taka nie za fajna sytuacja. Na kanale tyle osób chce, żebym nagrał w końcu jeden na jeden, ale on jest nagrany, tylko że Zbychu się nie zgadza, żeby mnie wpuścił i to tak wygląda, tak nie za fajnie.
Ja wiesz co, ja pod moim zgodą poprosiłem, poprosiłem, żebyś mnie nagrał, bo ja cię nagrałem, tylko że nam, mnie nie będzie słuchać. Sianko, tam drugi koncie, wyłaź tam.
A no właśnie, tak, tak, czekaj, zapomniałem. Czekaj, muszę wyłączyć no clipa. O, i teraz mogę wyjść. Dobra, i otwieraj.
Ja mam nadal drzwi otwarte. No jest otwarte.
Okej. Sium.
Właśnie te czarne szyby też są fajne zrobione.
A to czekaj, dawaj tak ten. A dawaj jedziemy tak obok siebie w tym równym tempie, co na to.
Dobra, ale ja mam lepsze V osiem chyba.
Dobra.
Ja mam pięć zero.
No ja też mam V osiem i cztery X, panie.
Ja mam pięć zero.
Dobra, dawaj.
Dawaj. Delikatnie muszę wjechać.
Dobra.
Kurde! O ja pier...
Dawaj, dawaj.
No i deko zniszczyłem.
Dawaj.
No i przód mam uszkodzony. Lol.
No lekko tam. Siu.
Panie, pan Wiesio wszystko wyklepie.
No właśnie, ta, pan Wiesio. Ta, Wiesław Paleta.
Albo, albo Joker mi, albo Joker mi ten yy, zrobi.
<laughs> Ta, walnie łbem, wiesz.
No i będzie po sprawie.
No właśnie, wiesz, barana zaryje. Wiesz, co się tak w drugą stronę wyklepie.
No. Patrz, to udało mi się drift. Ups. Ej, może zrobimy tutaj, wjedziemy, może pa.
<laughs> Okej. Tylko tutaj mi się słabo driftuje, bo ja nie lubię ten, zamknięty w takich terenach.
Czekaj. Patrz to.
Czekaj. Mogłeś od razu tam wjechać, bo to takie...
Czekaj, bo ja mam tu...
To czekaj, to może niech ja pierwszy ten drifta może walnę.
Dobra, ja tu wjadę sobie od początku.
Albo dobra, dawaj zrób drifta ty pierwszy, a ja potem, okej? Dobra, dawaj.
Dobra, luz. Luz, luz.
Dawaj.
Czekaj, cofnę się.
Dobra, i kończymy już, bo ja mam już jedenaście minut, o kurde, sporo.
Fajnie. Właśnie, że fajnie.
No fajnie i sporo dosyć, bo będę musiał coś pousuwać.
Dobra. Czekaj, mapę zatrąbię. Żeby było mi słuchać.
Więc dzisiaj nie pograłem w Critical Opsa, skoro tak.
O, drifting udał mi się.
No, i też. O kurde, trochę tam ten puknęłem.
Ja czy nie wiem po co tu właśnie na motocie dali światła na tym, na, na prawo jazdy.
Kurde, no. No da się robić prawo jazdy, ale to wiesz, z innymi graczami i tak dalej.
No, ale po to dali światła właśnie, nie?
Dobra, chodź, parkujemy już ten do garażu.
Dobra.
Ale nie tutaj tego garażu jak coś. Tutaj tego, wiesz.
Dobra, czekaj.
Tego od prawo jazdy. O kurde, drzwi mi się otworzyły.
Mm, ale fajnie mi się dźwięki wydają się z X D na tym. O, ale mi się udał drift.
No. No, żeby nie będzie ten, słychać jak ja palcami jeżdżę po tym, po ekranie.
Patrz to.
<laughs> Wiesz, tak zacinało, bo ja, wiesz, bez słuchawek.
Dobra, czekaj. Co ty gada?
No, sami widzicie, jak to wygląda.
O.
Jak ja kiwam głową w lewo, prawo, jak mi się ten, głowa wykiwa.
No mi, mi tro... A mi? Czekaj. Mi nie.
No tobie też. Nie, bo patrz, jak ty, ty patrzysz, no to nie widzisz, jak twojej postaci to niby się ten tak wyciąga.
No wiem.
Dobra, robię te.
Czekaj, dawaj się choć ustawmy tutaj obok mnie, wiesz, tego głównego kąta. O. Bardziej tutaj ten na środek miałem na myśli, że wiesz, obok mnie ten. O.
Czekaj, bo jestem na trzecim. Czekaj, czekaj, muszę cofnąć sobie ten. O.
Dobra. To będzie na miniaturkę, o, takie.
O, fajnie.
Kurde, niechcący tego no clipa wyłączyłem, bo to na F mam.
A, no chyba, chyba, że właśnie na, na, na clipa to jest najgorsze.
Dobra. Przysta-, dobra. Wstawię się tutaj na środku, o.
Dobra, do ciebie. Bo ci tym L G B T nie jestem.
No. I dobra. Hop.
To byłoby na tyle.
Trzy kropki. Dobra, jest screen. No to to było na tyle. Tutaj kończymy ten nagrywkę. No i żegnam się. No i naura.
Na razie. I subujcie Sianko sto dwadzieścia trzy oraz Ziomek pięćset dwadzieścia jeden. Zgram współpraca.
Dokładnie. Macie mnie zasubskrybować koniecznie i ziomka właśnie pięćset dwadzieścia trzy, tak? Dobrze, przecież pięćset dwadzieścia jeden, no coś czułem, że to pewnie z jedynką będzie, ale no.
Nie, pięćset dwadzieścia jeden. Nie no, bo ty masz jeden, dwa, trzy, to to ja pomyślałem, że zrobię sobie pięć, dwa, jeden.
A, okej. No i dobra, dziękować za oglądanie, no i żegnam.
I na razie. I widzimy się w Madot dwa.
No, naura.